Dzisiaj przejechałem główną i praktycznie jedyną szybką drogą Gruzji ze wschodu na zachód, czyli autostradą Batumi-Tbilisi. Autostrada jest gotowa w połowie, bo poprzez góry jest nadal w budowie i to na tym kawałku złapała mnie policja.
No kochani, szczęście nie trwa długo. Zostałem przed chwilą zatrzymany przez policję i musiałem zapłacić mandat. Nagle zobaczyłem Skodę policyjną za sobą błyskającą, zjechałem. Okazało się, że przekroczyłem linię ciągłą podczas wyprzedzania. No i kosztowało mnie to 50 lari. Co najciekawsze, że z policjantami w ogóle nie można było negocjować. Mimo że dosyć miło z nimi rozmawiałem i miło mi się z nimi gadało, to w ogóle się zupełnie nie dało ani obniżyć, ani nic więcej. Mandat się płaci na poczcie, jest specjalny automat, gdzie się wrzuca ten kwitek i się płaci pieniądze. Tyle z drogi do Tbilisi, między Batumi a Tbilisi. Pozdrawiam serdecznie, pa. Słuchajcie, jesteśmy na autostradzie do Tbilisi. W połowie mniej więcej jest miasto Gori. I to jest miasto, które w 2008 roku zostało zbombardowane przez Rosjan. Obok się znajduje Osetia z separatystyczną republiką i ona się znajduje dokładnie 2-3 km od tej autostrady. Także Gruzja, jak popatrzycie, wygląda jak taki rogalik, który jest nadgryziony, mniej więcej w połowie. I to nadgryzienie to są rosyjskie wioski taktyczne, które stoją tutaj niedaleko stąd.